Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do dwóch wersetów zapisanych w Księdze Jeremiasza w siódmym rozdziale. Jest to dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci werset, które brzmią tak. Gdyż nic nie powiedziałem waszym ojcom, gdy ich wyprowadzałem z ziemi egipskiej. Nic też nie nakazałem im w sprawie całopaleń i ofiar krwawych. Lecz tylko to przykazanie dałem im, mówiąc: słuchajcie mojego głosu, a ja będę waszym Bogiem, wy zaś będziecie moim ludem. Postępujcie całkowicie tą drogą, którą wam nakazuję, aby się wam dobrze działo. W tym fragmencie prorok Jeremiasz przypomina, że najważniejszym zadaniem w związku z Bogiem, w społeczności z Bogiem nie są rytuały, ofiary, ale serce, które słyszy Boży głos. Bóg poprzez Jeremiasza pokazuje Izraelowi, że najważniejszym przykazaniem, które Bóg dał im w momencie wyjścia z Egiptu, było to, żeby słuchali Jego głosu. Sprawy dotyczące ofiar i całopaleń to była drugorzędna sprawa. To zewnętrzne działanie nie miało wpływu na ich społeczność z Bogiem. Bóg pragnie posłuszeństwa, nie obrzędów. I werset dwudziesty drugi należy właśnie odczytywać w świetle wersetu dwudziestego trzeciego. Juda nadal lubił, lubiła składać ofiary na ołtarzu, ale Bóg chciał ich posłuszeństwa. Chciał, aby chodzili drogami, które Bóg im nakazywał. Dla nas zachętą z tego fragmentu jest to, że Bóg zaprasza nas, byśmy nie tylko robili dla Niego jakieś rzeczy, ale przede wszystkim, żebyśmy żyli słuchając Jego głosu i podążając Jego drogami. Kiedy to robimy, możemy być pewni, że On będzie naszym Bogiem, a my Jego ludem. To, co chciałbym, żebyśmy zapamiętali i nad czym myśleli, to to, że Bóg pragnie posłuszeństwa, nie obrzędów, nie rytuałów. To wierność Jego Słowu prowadzi nas do prawdziwego pokoju i radości w życiu. Radości w Panu pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.